Nikt nie zastanawiał się nad tym, czy samochód powinien być zeroemisyjny, jak on wpływa na środowisko. Jeżeli chodzi o samochody elektryczne, to one pojawiały się gdzieś tam w filmach science fiction ewentualnie. Ta elektromobilność staje się pomału takim filarem rozwoju branży motoryzacyjnej.
Jako lider rynku motoryzacyjnego chcemy również być benchmarkiem, jeżeli chodzi o te kwestie środowiskowe.
W tych czasach bardzo dużo różnych firm chwali się różnymi takimi działaniami ekologicznymi. My tutaj cenimy sobie tą współpracę, ponieważ mamy gwarancję, że te działania są transparentne. My sadzimy, to znaczy Państwo sadzą drzewo za każdy sprzedany samochód elektryczny bądź hybrydowy. Uruchomiliśmy jedenaście instalacji fotowoltaicznych, wymieniamy sukcesywnie nasze oświetlenie, dobieramy indywidualnie systemy grzewcze oraz systemy chłodzenia, uwzględniając warunki lokalne. Tworzymy ogólnodostępne punkty ładowania pojazdów elektrycznych. Prowadziliśmy szkolenia ekodrivingu, prowadziliśmy myjnie z obiegiem zamkniętym wody. Gospodarowanie odpadami, ono się odbywa zgodnie z zasadami gospodarki obiegu zamkniętego.